Siema, siemaneczko, witam na vlogu z Polonii Warszawa. Pierwszy vlog, gdzie jestem, znaczy pierwszy raz jestem na meczu Polonii, był vlog z Legii, to tym razem jest z Polonii, bo zostaliśmy na dłużej, jak zresztą wiecie pewnie z tamtego vloga. Nie wiem, czego się spodziewać, no grają ze Stalą Rzeszów, także myślę, że Stal postawi dobre warunki do grania i będą chcieli powalczyć o 3 punkty. Polonia jest w formie, jakiej jest. Tutaj w tym mieście lepiej głośno nie mówić, dlatego się musiałem rozglądać, czy nikogo nie ma. Nie ma nikogo w przeciągu 200 metrów w jedną i w drugą stronę, także mogę nagrać ten kawałek. I miejmy <laughs> nadzieję, że dotrwam normalnie, że będzie fajny meczyk, dużo emocji, dużo bramek. Sama Polonia, no jest jednym z najstarszych zasłużonych klubów w Polsce. Zawsze tutaj chciałem pójść na mecz. Kibicem nie jestem, ale kibicem piłki nożnej jestem, także to jest jeden z tych klubów, na który mecz trzeba się wybrać, jak się jest takim kibicem. Jeszcze kilka takich klubów mi zostało do odhaczenia. Teraz zapraszam na pierwszego vloga z warszawskiej pierwszej ligi, czyli Polonia Warszawa, Stal Rzeszów. Zobaczymy się przed stadionem albo już na stadionie. Pierwsze wrażenie nowym stadionem?
Ładny, ale ja nie widzę go jeszcze tak dokładnie.
No jeszcze go nie widać, jesteśmy chyba od tej gorszej strony, ale w sumie takie pozytywne w miarę wrażenie zrobił jak na to, jak się prezentuje zawsze na zdjęciach w telewizji w ogóle.
No.
Że zobaczymy, jak będzie wyglądał od przodu, jak będzie wyglądał w środku. Bo jak kupowałem bilety, to się śmiałem z tego, jak to wyglądało. No bo wszyscy chyba mogą sobie wygooglować, a wam może nawet tutaj wstawię jakieś zdjęcia, które ja widziałem i zaraz wstawię jakieś zdjęcia, które zrobiłem, porównamy, czy to faktycznie jest tak jak na zdjęciach i ewentualnie jeśli zdjęcia tego nie oddają, czy może się różni na żywo od tego, co jest na zdjęciach. Dobra, pierwsze wrażenie było złe, było do zapomnienia i nie wiem, co ja mam skomentować tutaj. Toalety to są to i to je. Wejście na stadion, jak się wchodziło, to się wydawało, kurczę, no ten stadion z zewnątrz wygląda naprawdę dobrze. Wszedłem na trybunę PRL. Nie wiem, co ja tu mam powiedzieć o tych trybunach. No te krzesełka sami widzicie, no trybuna
To takie bardzo zwykłe.
bardzo zwykłe, to bardzo mało powiedziane. To jest stadion z XX wieku po prostu. No nie wiem, no czasy, lata świetności to on miał 40 lat temu prawdopodobnie.
No.
Na pewno nie teraz. Miejmy nadzieję, że naprawdę ten stadion przebudują w najbliższej przyszłości, bo to jest fatalne warunki są. No ale miejmy nadzieję, że będzie dobry mecz, a A przeżyjemy takie warunki, no. Zaraz idziemy sprawdzić tutaj daje. I to jest taki. No, a co do meczu, to na razie piłkarze się rozgrzewają. Bramkarze Stali wyszli, bramkarze Polonii, także zobaczymy. Może jeszcze się uda z jakimś stalowcem zrobić zdjęcie, bo się rozgrzewają tu, a my mamy dojście do samego sektora gości praktycznie, także jak ich dużo nie przyjedzie, to myślę, że na spokojnie uda się zrobić jakieś zdjęcie. Kto wie, można nawet pogadać chwilę, zjeść piątkę. Także no, do zobaczenia, no nie będzie takich reakcji jak na Legii raczej na bramki, chociaż może, nie wykluczam. A zobaczymy, co przyniesie, zobaczymy. Jakieś typy na mecz? Typy na mecz, że zrobimy.
Dobra, robimy typy.
Ja mówię 3-1 Stal.
Ja mówię 2-1 Stal.
1-0. 1-0 dla Stali. Akcja mówi wszystko. Siema, siemaneczko, w przerwie meczu 2-0 dla Stali.
Witamy w przerwie.
Jestem bliżej typu, bo jest tylko dwie bramki, twój do twojego jeden, ale jest jeszcze cała druga połowa. Kibiców Stali wpuścili bardzo późno, 300, po 30 minucie chyba, bo jak wszyscy weszli i zaczęli śpiewać. Kibice Polonii fajny doping prowadzą, jest ogólnie jest w porządku. Toalety jest fatalne, tak jak mówiłem, byłem, jest fatalnie. Tak, na pierwszą bramkę widzieliście, na drugą zapomniałem nagrać, ale w sumie to nic oprócz słów na K nie leciało z trybun, także spoko.
<laughs> No.
A później zaczęli wygwizdywać i też nie zdążyłem nagrać, jak ich wygwizdywali schodząc do szat, także no generalnie jest ciekawie, ale bez zaskoczeń, z emocji negatywnych, także całkiem w porządku. Na razie przebiega mecz i oby tak do końca. Oby jeszcze więcej bramek w drugiej połowie padło niż w pierwszej i oby obie drużyny powalczyły.
Tak.
Tak. Także widzimy się na podsumowaniu po meczu i ocenie wszystkiego, tak jak zawsze. Ładnie teraz piłę.
Gol dla drużyny Stali Rzeszów, strzelcem grający z numerem 25 Filip Wolski.
3-0.
Co?
3-0. Zaraz mój typ siada.
A, ja kciuka? Czekaj.
Łapka w górę, łapka w górę. 3-1, 3-1. Mój typ.
Na razie wygrywasz, no właśnie ty.
Mój typ. Już twój się nie sprawdzi.
No, muszę sprawdzić.
No ale oby było 4 mam chyba.
Niestety.
Albo 3-2, może być. Może obroni.
Sędzia Piotr Udzik zakończył spotkanie 12. kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Polonia Warszawa uległa Stali Rzeszów 2-3. Dziękujemy, że wspieraliście czarne koszule.
3-2, koniec meczu. Fajny meczyk, dużo bramek.
Stal wygrała.
Stal wygrała. Także według przewidywań, no mój wynik się nie sprawdził, był karny, chyba niezasłużony.
Ale było blisko.
Chyba niezasłużony. Update macie na ekranie, czy zmieniłem zdanie, czy nie. Jeśli zmieniłem, to napisałem, jeśli nie zmieniłem, to nie zmieniłem. Ale no 3-2 jest. Zaraz idziemy spróbować jakąś fotkę wyrwać, może z Sebastianem Thielem i tak dalej. No myślę, że może się udać. Także witam po meczu Polonii Warszawa. Niecodzienny kadr, chociaż oglądaję po tym, jak oglądaliście vlog meczowy z Legii, no to już znacie ten kadr. <laughs> Jest to ten sam dzień nagrywane, ponieważ dzisiaj był mecz Polonia Warszawa, Stal Rzeszów. 3-2 Stal Rzeszów pokonała Polonię. Dlaczego jestem zadowolony? No bo udało się dorwać piłkarzy Stali, udało się zbić pionę z piłkarzami Polonii. Chłopakom powiedziałem, że następnym razem będzie lepiej.
Szanowni kibice, informujemy, że mecz o trzeciej minuty ciszy.
Uśmiechnięty był jeden z piłkarzy, także całkiem w porządku. Stal wygrała, jest w czołówce. Mecz był fajny, emocjonujący, dużo bramek, dużo się działo. Mogło być jeszcze więcej bramek, to jest chyba jedyny minus. Jak zawsze ocenimy sobie wszystko i opowiemy, co i jak wyglądało. Zaczynamy od stadionu.
Zaczynaj ty. Ocenę oczywiście w skali szkolnej.
No takie 3. Bez szału.
No i teraz tak. Jedna ocena w górę idzie za wygląd zewnętrzny. Chyba na tym skończymy. Dam plusika, żeby nie było smutno. 2 plus. No dobra, dajmy 3 minus. Daj, 3 minus. Niech będzie 3 minus. Ten stadion wygląda wewnątrz fatalnie. Nie ma toalet, surowy, krzesełka stare, nawet ławki rezerwowych wyglądają, jakby były nieruszane od 40 lat. Generalnie ten stadion wygląda, jakby miał lata świetności dawno za sobą, tak z 50 lat temu. Kto był, to wie, kto nie był albo widział w telewizji. No oddaję to, oddaję to. Kurczę, nie wiem, no widziałem zdjęcia, które pokazywały jeszcze gorszy stan, może aż tak źle nie jest jak na niektórych zdjęciach. Pewnie teraz coś tam widzicie. Ocencie sobie to sami. Ja jeszcze nawet nie widziałem tych zdjęć, nie przeglądałem ich jakoś bardzo, ale ocencie sobie to sami. Szczerze, jeśli macie blisko, pojedźcie na ten mecz Polonii. Dajcie im się odbudować, niech będą te derby Warszawy też. Dajcie im cokolwiek zrobić. Bo po prostu piłka tego potrzebuje. Polska takich derbów. Nie mieliśmy derbów Warszawy od dawien dawna, nie mieliśmy derbów w Krakowie już długo. Polska piłka na tym tylko cierpi, że takie drużyny jak właśnie Polonia czy Wisła nie są w Ekstraklasie i no i niech wracają, no ale nie z takim stadionem, no to wstyd by był w ogóle grać na czymś takim, to stadion prawdopodobnie nie dość, że mniejszy od stadionu Niecieczy, to stadion jest po prostu 5000 razy gorszy. Jedyny plus, jaki ja widzę, to naprawdę kibice oddani. To było widać po nich, że w sensie, że oni wierzą w ten klub, że oni żyją tym klubem i spoko, tak rodzinnie przyjemnie tam było, ale było widać, że mają nadzieję. Śpiewając nawet przyśpiewkę o tym, że kiedyś zdobędą Mistrzostwo Polski jeszcze, no. No mają chłopaki wyobraźnię. No dzisiaj się nie zapowiada, żeby przez najbliższe 30 lat wygrali coś, ale piłka nożna to piłka nożna, właśnie za to ją kochamy. I miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Przechodzimy dalej. Cateringu tutaj niestety nie korzystaliśmy, tak? Tak, nie korzystaliśmy.
Wodę kupiliśmy. Możemy dać minus za to, że w kubkach była lepsze już są te odkręcone butelki.
Kupiliśmy tylko wodę, no możemy dać za... No. Tak, to minusik na pewno za to, ale ogólnie z tego, co widziałem, to szybko jedzenie wyglądało dobrze, u innych pachniało ładnie, szybko podawali. Cena wody nie była zła, tam nie było 10 zł, tam nie wiem, ile dałem, piątkę?
5, tak, dokładnie.
To jest taka, powiedzmy, nie najlepsza, nie najgorsza cena.
To jest dobra cena, na termali to było 6 chyba.
To jest takie okej, w porządku jest ta cena. Także takie ja dam takie 4, nie korzystaliśmy, ale to bierzcie pod uwagę tego, że zamawialiśmy tylko wodę.
No.
Dam po prostu 4 bazowo, być może nawet 5. Dobra, dajmy 5. Nie korzystaliśmy z cateringu, a jedynie kupiliśmy wodę.
To ja dam 5 minus za te szklanki, kubeczki plastikowe.
Dobrze. Za kubek. No, właśnie za to dałem, odjąłem, ale wydaje mi się, że jedzenie było dobre i było szybko, widziałem, że dawali. Zresztą przed nami gość zamawia hot doga i gość przed nami go odbiera, a nie, że czekał jeszcze na boku, bo wszystko było gotowe. Cały czas na bieżąco robili i ciepłe dawali mu z grilla.
Także no dam tą piątkę. I przejdźmy do kolejnej kategorii, czyli ocena kibiców gości i gospodarzy. Zacznijmy od kibiców gości. Puścili ich 30 minut po starcie meczu, tak plus minus oczywiście klasyczek. I no ja dam szóstkę. No nie wiem, czego mam więcej wymagać po prostu. No kibicowali przez te 60 minut, które byli. Ale nie wiem, czego mam więcej oczekiwać od kibiców gości w pierwszej lidze. Kibiców z Rzeszowa, którzy przyjechali do Warszawy i to licznie, także naprawdę no nie wiem, co powiedziałem, chyba szóstkę? To tak dalej podtrzymuję tą szóstkę mimo to.
Tak.
No nie wiem.
Ja szóstki bym nie dała. To bym może z 5. Bo mało ich było, ale było ich nawet słychać czasami.
Nie no, jak na trybunę gości to właśnie ich było dużo. Bo ta trybuna gości nie jest jakaś duża, także ten, a oni przekrzykiwali właśnie gospodarzy, także to naprawdę przekrzykiwali, bardzo dużo ich przekrzykiwali.
No, malutka było strasznie. Nie ale było ich czasami słychać.
Owszem, jak kibice Polonii z jednej i z drugiej strony zaczęli śpiewać, ale to były pojedyncze momenty, w których kibice Polonii byli głośniejsi. To nie było tak, że kibice Polonii cały czas byli głośniejsi i tamci czasem byli głośniejsi. Właśnie to było odwrotnie. Więc jeśli tutaj było odwrotnie, to ja daję szóstkę właśnie za to kibicom Stali, a kibicom Polonii właśnie za to daję piątkę, bo jak już byli głośniej, to ja się zastanawiałem, czy jestem na Legii, czy na Polonii, a dwa razy mniej ludzi było. I śpiewali na jednej i na drugiej trybunie, było bardzo głośno, był doping, więc spoko.
Ja też bym dała <clears throat> 5 może. Dużo było takich krzyków, przeklinania, ale to emocje na stadionie, dobrze.
No właśnie, jak na stadion to ogólnie mało. No emocje na stadionie, ale ogólnie nie było przyśpiewek z jakimiś wyzwiskami, ja chyba tylko jedna była i od razu jak speaker zaczął mówić, to skończyli.
No. Mhm.
Także tak w miarę w porządku pod tym względem podobało mi się. Fajnie, fajnie, takie rzeczy fajne są, ja lubię. Popieram, no niech sobie radzą, aczkolwiek no tam niektóre sytuacje też były takie głupie z trybun, niektórzy krzyczeli. A co do samego meczu, no mecz był fajny, super był. No tak jak już mówiłem, no 3-2, czego chcieć więcej, no 5 bramek. Kuponik siadł, mój typ prawie siadł, powiedziałem 3-1, a powiedziała 2-1, także mój był bliżej.
Ale się nie liczy.
No nie liczy się, bo nie siadło, nie, niestety blisko było. Rzut karny po 90 minucie, czy w 90 minucie.
No w 90 wiek go wykonywali.
Kurczę, no nawet szalika się normalnie nie dało kupić, bo stoi jakiś straganik, kurde, no straszna bieda jest na tym stadionie, no współczuję, ale generalnie mam nadzieję, że mówię, że wrócą do Ekstraklasy, że przebudują ten stadion w ciul, bo podenerwowało mnie, to po prostu mnie to denerwowało. Tak po ludzku, brak toalet i brak wszystkiego, to nie jest przyjemna sprawa, a wszystko inne raczej było w porządku. Oczywiście jeszcze ocenka tego wszystkiego meczu, także ja powiem pierwszy. Daję szóstkę, no tak jak powiedziałem, nie wiem czego chcieć więcej, 5 bramek, akcje w jedną, w drugą stronę, kibice jedni, drudzy śpiewali, było w porządku, pierwsza liga, to nie był jakiś mecz wow, na pierwszy rzut oka, a naprawdę był wow.
Ja daję 5+.
Z tyłu.
Dużo było na początku fauli, takich głupich trochę, niepotrzebnych.
No to prawda, tam fauli mogli unikać, ale no to taka gra generalnie, no tak, taki mieli sposób chyba grania, stalowcy zwłaszcza.
No. Albo może 6 minus, niech będzie ten mały minus.
No stalowcy to faktycznie byłby minusik, no ale ja już nie będę mówił, nie będę zmieniał, bo naprawdę mecz był dobry. Dawno w sumie na tak dobrym meczu chyba nie byłem. Tak, żeby tyle bramek tyle się działo, nawet w Niecieczy, gdzie chyba było też 3-2 z Rakowem, to ten mecz uważam, że był lepszy od tamtego. Także no szóstka moim zdaniem. To 3-2, no 5 bramek, no czego chcecie naprawdę więcej? No ktoś, kto idzie na stadion, chce zobaczyć te 5 bramek, no fajna sprawa.
No.
Wracając do toalet, no to i to ja daję 1.
Ja nie byłam w środku, a sam fakt, że są to i to jest takie max 2.
Ja daję 1, tam tak śmierdziało, że obok.
No to niech będzie.
Ja podszedłem 10 metrów do tych toi-toi, ja już czułem ten odór, ja zrobiłem tylko tak.
No to niech będzie, że zmienię na 1.
Światła oczywiście w środku nie ma, bo to toi-toi, więc nawet nie wiem, jak miało być światło. Może są toi-toi ze światem, ja się mylę.
Nie ma.
Ale ja, jak ja mam? Co ja jakby, kurczę, jak mają na przykład kobiety korzystać z tego? Nie wiem, jakby do mnie to nie dociera i po prostu na tym to zostawmy. Mam tylko do powiedzenia dwie rzeczy. Łapka w górę, sub z dzwonkiem, komentarz i napiszcie, czy wam się podobał ten vlog. Zapraszam na kolejne, zapraszam na poprzednie, bo było ciekawie. Na Legii był inny format. Jeśli ktoś nie oglądał vloga Legii Warszawa Samsunsporem, to zapraszam.
No pewnie tak.